Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kanale Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. Witam w środę 23 października 2024. Witam każdego Ciebie, witam wszystkich nowych subskrybentów. Kochani, na wstępie, jeżeli ktoś jest chętny, bo czytanie miesięczne na listopad będzie kolektywne, tylko dla ogółu, ale jeżeli ktoś jest chętny, to w ramach ceny promocyjnej takie czytanie miesięczne z podziałem na dekady i na sfery życia może zamówić sobie w promocyjnej cenie jeszcze dziś do godziny 12. Ta promocja trwa od wczoraj. Na społeczności wrzuciłam post, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to informacja na e-mail albo SMS-em na numer telefonu 786 474 845, a e-mail mimeruna@wp.pl. Także zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś jest chętny, również na osobistą runę dnia na miesiąc listopad i tygodniową runę dnia. Także zapraszam serdecznie. A dziś już przechodzimy, zobaczymy, jaka energia będzie nam towarzyszyła dziś. A więc niech ten przekaz będzie zrozumiały dla Ciebie, bez szkody dla Ciebie. Niech przepełnia mnie miłość, niech Archanioł Michał, Archanioły Zarchai, aniołowie, przewodnicy duchowi będą ze mną podczas tego przekazu. I patrzymy sobie, jakie energie na środę, na 23 dla nas. Jaka energia na środę? Jaka energia na środę? Mamy Thurisaz. Thurisaz mówi, że mamy ochronę z góry. Też nawołuje, wskazuje, żeby przecierać nowe szlaki. Mówi też, że Że możemy mieć odmienne zdanie niż ktoś inny i że może trzeba byłoby to skonfrontować, ale też mówi o takim niekoniecznie dobrym samopoczuciu. Mówi o tym, że przed podjęciem decyzji, przed powzięciem jakichś działań należałoby poprzedzić to analizą. Jest to czas Twojego działania, Twojego ruchu. Może być jakiś zamęt, może być jakaś burza, może być jakaś gwałtowność. Trzeba uważać, kochani, dzisiaj. Może to tutaj w jakichś relacjach się objawić. Ale też Thurisaz to ogromna siła, Thurisaz to dobre nowiny. A tutaj no, tak naprawdę dzięki tej swojej wewnętrznej mocy możesz pokonać wszelkich przeciwników, ale też i niedogodności, odnieść zwycięstwo. Może tak być, że będziesz się mierzył sam ze sobą. Może tutaj wspomnienia będą cię ranić dość głęboko. To energia mówi: porozmyślaj, zastanów się, jakiej sfery życia to dotyczy. Tak, bo może jakaś sytuacja pewne rzeczy ci pokazała. I następnie wybacz, tak, poprzez zrozumienie, niech przyjdzie to wybaczenie. Ale zawsze pamiętaj, kim jesteś, jakie masz zalety, co sobą reprezentujesz, co wnosisz do świata, do ludzi. Tutaj nie daj się tutaj, żebyś popadł w przygnębienie, w jakiś taki trudniejszy stan, bo jeżeli nawet jest taka sytuacja trudniejsza, to należałoby właśnie tutaj porozmawiać, oczyścić atmosferę, bo ta wewnętrzna siła, ta moc będzie do tego. I nawołuję tutaj Thurisaz, żeby usunąć, jest taka konieczność usunięcia tych niezbędnych, takich negatywnych myśli, negatywnych przekonań, bo one nic dobrego nie wnoszą, one tworzą choroby w twoim ciele.
Przepraszam, ranią Twoją duszę. Może być tak, że doznasz takiego uczucia dobrego, takich dobrych efektów tego spojrzenia głębiej w siebie, zrozumienia pewnych rzeczy, pewnych sytuacji, pewnych spraw, dlaczego one miały miejsce. I jesteś w stanie pokonać te negatywne myśli, jesteś w stanie się z tym zmierzyć. Energia mówi, ale w taki łagodny, spokojny sposób. Poprzez uświadomienie sobie, że te wszelkie właśnie zranienia, ta sytuacja, ona tutaj może przynieść Ci korzyść, bo może Ci pokazać wiele rzeczy w Tobie, więc warto wybaczyć. Energia też mówi, że dzisiaj jest to dobra energia na to, żeby odważnie zdecydować się na coś, co dotyczy Twojej przyszłości. Bo jeżeli jakby z tym wiążą się jakieś mniejsze kłopoty, to świetnie sobie z tym poradzisz, bo olbrzymie moce będą dzisiaj po naszej stronie i więc jeżeli jakiekolwiek tutaj problemy, kłopoty, czy właśnie negatywne myślenie, to tu mamy szansę odnieść zwycięstwo, przezwyciężyć przeszkody, pokonać konkurencję, ale ważna jest taka konsekwencja w działaniu, tak, i panowanie nad przeciwnościami, żeby nie dać się wytrącić z równowagi. Tutaj wsparcie z góry jest, należałoby przecierać nowe szlaki. Nie daj się tym powracającym wspomnieniom dzisiaj, bo one mogą cię ranić i to głęboko. Więc i wyprowadzić tak z tej równowagi. Możesz popaść w melancholię, możesz wycofać się, a Thurisaz mówi nie, to jest dzień, w którym należałoby ruszyć do przodu. To jest ten czas, to jest twój ruch teraz. Warto się zastanowić, jakiej sfery życia dotyczą te wszelkie złe, przykre wspomnienia. A później wybaczyć, tak? A więc tutaj naprawdę ochrona jest i jest ta siła, moc i energia, więc naprawdę nie mamy się czym przejmować. Pamiętajmy o poszanowaniu godności innych, bo siłę będziemy mieli, energię będziemy mieli, ale żeby nie siłą fizyczną tutaj pokonywać wrogów. Tak, a swoją wiedzą, swoim doświadczeniem.
W zdrowiu, kochani, dzisiaj dość dobrze, ale należałoby zadbać o kondycję, bo może być właśnie i zapanować nad tymi emocjami, tak? Bo może być jednak tutaj to zdrowie z taką tendencją słabszego tego psychicznego zdrowia, tak? Także tutaj zwracamy uwagę na to, żeby być na świeżym powietrzu, żeby się uziemić, żeby złapać tą równowagę, żeby gdzieś tutaj pewne rzeczy nas nie ciągnęły w dół. Także tak to wygląda. Najważniejsze dzisiaj to, tak jak mówię, te konsekwentne dążenie do celu, tak, działanie. Jeżeli będziesz tutaj konsekwentny, wytrwały i pouświadamiasz sobie pewne rzeczy, to naprawdę jesteś w stanie przezwyciężyć wszystkich, wszystko. Ważne osoby mogą dzisiaj być spod znaku barana, lwa, a więc takie osoby mogą w Twoim życiu być ważne. No i też energie pokazują tutaj sprawy rozrodcze, więc to czy i u mężczyzn, i u kobiet, żeby zwrócić uwagę. No tutaj potrzebne jest działanie, ruch do przodu. Może ktoś Cię odwiedzi, ale działaj, rozmawiaj, szukaj informacji tutaj, jeżeli, ale to jakby wskazanie jest też rozmowa z kobietą, szefem, rozmowa z specjalistą, może jedziesz na jakąś wizytę tutaj, może jedziesz z mamą, z jakimś domownikiem, starszą kobietą. Tutaj. Działaj, działaj, szukaj też pomocy, wsparcia u specjalistów, jeżeli taką potrzebę masz. Ale wsparcie z góry jest. Przecieraj nowe szlaki. Szukaj informacji, może u kogoś biegłego w danej dziedzinie. Och! Apatyt nam wyszedł. Postęp zamiast perfekcji. Nie porównuj się do innych, ani nie osądzaj siebie. Zamiast tego skup się na tym, jak daleko zaszedłeś i na wszystkim, czego się nauczyłeś. No i właśnie. Niech te negatywne myśli nie obniżają Twoich lotów. Zrozum, wybacz sobie innym.
Odblokujesz energię. Pamiętaj, ile jesteś wart. Przychodzi zmiana, zmiana się gotuje, dokonuje, więc bądź gotowy na przemiany fizyczne i duchowe, więc tutaj idź w kierunku tej zmiany i fizycznej, i duchowej. Rajdo tutaj spod spodu też pokazało, działaj, to jest ten czas, weź los w swoje ręce, ruszaj do przodu. Może kilka dni byłeś w przygnębieniu z jakichś powodów, to tu energia mówi, ruszaj, działaj, wychodź z tego marazmu, bo to robi zastój. Fala powodzenia. Obmywają cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości, więc jeżeli będziesz w głowie skupiony na tym zranieniu przez kogoś, przez jakąś sytuację, przez osobę, to nie zauważysz innych możliwości, które gdzieś umkną ci sprzed nosa, dotyczące może innej sfery życia. A więc trzeba złapać równowagę, otrząsnąć się, zrozumieć, wybaczyć, żeby móc pójść dalej. Wychodź z zastoju, z smutku, z żalu, ruszaj do przodu. Przynoszę Ci wiadomości od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny, bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. Być może ktoś potrzebował to usłyszeć, kochani. Pięknie. Przecieraj nowe szlaki. Nie obawiaj się, wsparcie z góry masz. To jest Twój ruch, to jest Twój czas na działanie, a nie bycie w stagnacji, w smutku, w żalu, w rozterce z jakichś powodów, z jakiejś sytuacji, że może ktoś coś źle powiedział, może ktoś źle spojrzał, może rozmyślasz od kilku dni nad jakąś sprawą. Jesteś w takim trochę zatrzymaniu, a tu trzeba ruszać, działać. Energie mówią. Otwórz się na zmianę. Wszystko, co widzę i czego doświadczam, wibruje miłością, szczęściem i radością, bo pewne sytuacje mają nam coś pokazać. I tu chodzi o zrozumienie tych sytuacji, a nie o to, żeby one cię raniły. Wszystkiego, co najlepsze, kochani. Przepięknej środy. Przecierajcie te nowe szlaki, za dużo nie bądźcie w tej głowie. Przemyślcie pewne rzeczy, przeanalizujcie, zrozumcie, wybaczcie sobie i innym. Wszystkiego, co najlepsze. MiMeRuna.